Czy ja, LisekHD, trafiłem kartę Team of the Year za prawie dziesięć milionów? I to nie jest Leo Messi. Siemanko byczki, z tej strony Lisek i właśnie dzisiaj trafiamy kartę Team of the Year na moim głównym koncie za dziesięć milionów coinsów i standardowo zostawcie łapeczkę do góry pod tym odcinkiem i zwiększacie sobie prawdopodobieństwo trafienia toty. Po prostu, no ja zostawiałem, ja zostawiałem i trafiłem. I pochwalcie się w komentarzu, czy chcielibyście takiego gagatka, którego dzisiaj trafimy. Ale teraz specjalnie dla Was przygotowałem trzynaście specjalnych paczuszek w postaci rozbudu, więc możliwe, że ten odcinek nie będzie z trafienia jednej karty Team of the Year, ale na przykład z dwóch albo trzech, bo mamy jeszcze rozbudowy zrobione i dodatkowo mamy kartę defensywną osiemdziesiąt pięć plus, więc za chwilkę sobie to otworzymy. Natomiast w tym momencie mam trzy miliony trzysta tysięcy coinsów. Zrobiłem bardzo duży upgrade mojego zespołu w postaci kupienia Renard. To jest karta jest naprawdę świetna. Wendy Renard kupiony za, kupiona za dwa miliony dwieście tysięcy. W tym momencie ta karta już kosztuje dużo, dużo więcej, to znaczy dużo więcej, no około dwa osiem, dwa osiem miliona i naprawdę ona jest doskonała. Zresztą zrobimy dzisiaj sobie podsumowanie tej karty w postaci mojego FUT Champions, gdzie zrobiłem pierwszą rangę FUT Champions i to kartami wypożyczonymi też niektórymi. Natomiast tak wygląda mój skład już po FUT Champions, ale jeszcze przed trafieniem karty Team of the Year, którą później zobaczycie. I moje pytanie jest następujące. Jak później zobaczycie, kogo trafiliśmy do tego zespołu, to będzie tutaj karta na lewej obronie na pewno do wymiany. I mam w planach wrzucenie tutaj S B C o Davisa. Każdy poleca Davisa i też wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby po prostu Alphonso Davies wleciał do tego składu. Na Road to Glory też go mam w planach zrobić. Natomiast nie mam totalnie pomysłu, jak go połączyć, szczególnie z tą nową kartą Team of the Year. Dlatego dajcie znać w komentarzu i możemy się pobawić tak, że dwie osoby, które napiszą komentarz, który wybiorę albo będą, będzie jakiś fajny pomysł, to po raz kolejny rozdam dwa kody doładowujące do Allegro na pięćdziesiąt złotych od G dwa, czyli partnera kanału. Partnerem kanału jest G dwa A kropka com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. trzynaście paczek. trzynaście paczek, które mogą zrobić niemałe zamieszanie, ale czy tak się stanie? No zobaczmy, no po prostu otwórzmy sobie duplikaty jeszcze jakieś mam z mojej paczki, potężnej paczki. Ale no zobaczmy, czy coś tutaj się jeszcze fajnego wydarzy, bo już wiem, że to będzie i tak fajny odcinek, więc oby tutaj coś ciekawego jeszcze poleciało. Van Dijk Toty. Van Dijk Toty to jest moje marzenie, Van Dijk Toty to jest mój cel i Van Dijk Toty to jest karta, którą chciałbym mieć w swoim klubie. Natomiast czy to jest możliwe? No nie wiem, bo w tym momencie Van Dijk Toty kosztuje około dwanaście milionów coinsów. Tutaj jej pisze mi, że trafimy, że trafimy, że trafimy kartę Team of the Year, więc ja tam jestem pozytywnie nastawiony. Van Dijk Toty kosztuje dwa dziesięć dwanaście milionów coinsów. No i Van Dijk'a Toty nie trafiliśmy, to wam już mogę powiedzieć, że nie, nie, nie. Van Dijk'a Toty niestety nie trafiliśmy, a naprawdę jak zagrałem dwa chyba mecze przeciwko Toty Van Dijkowi, no po prostu, no stoi chłop, jest chłop, stoi chłop i nie da się go przejść. No po prostu, taka jest natura, taka jest kolej rzeczy, taka jest natura, po prostu. Tak to wygląda. Bardzo mnie to troszeczkę boli w serduszku, że Van Dijk'a Toty nie mam. Myślałem, że ta karta będzie oscylowała w granicach trzech milionów, może czterech, szczególnie, że nigdy karty na środku obrony szczególnie nie były zbyt wartościowe. Kto to jest? Chelsea? Norwegia, Chelsea? Kto to jest? Nie znam. Reiten osiemdziesiąt osiem! No i Davisek już tutaj będzie miał łatwiej, żeby się dostać do naszego klubu, bo przepalimy to sobie na S B C o Davisa. Szczególnie, że karty Team of the Year na obronie nigdy nie kosztowały jakiegoś majątku. No po prostu, no nigdy to, to się nie działo. Tak, więc w tym momencie jestem w szoku, że, że Van Dijk, no i nawet ta Renard, która, wiecie, to, to jest karta jednak, y, która walory, jeśli chodzi o fizykę, to nie są jakieś potężne, tak? sto osiemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu, spoko, o, może tu trzy osiemdziesiąt pięć plus, no to jest bramkarz, okej. Oni dali bramkarza też do defensywnych, no w sumie logiczne, logiczne. I Paredes jest, dobra, też sobie ją... A, myślałem, że wymienna. Odzyskamy ją za chwilę sobie. Natomiast, yy, no wiecie, no to są bardzo do, duże ceny, bardzo duże ceny, bardzo, bardzo duże ceny. Nie ma tutaj Toty, niestety nie ma Toty. Anglia S O, Tottenham. Nie mam pojęcia, kto to jest. Więc to są bardzo duże ceny. Cristiano Ronaldo zresztą nie był w, nie był w klubie, w sensie nie był do kupienia. A czy my w tym momencie potrzebujemy kupować Cristiano Ronaldo? No przekonamy się, przekonamy się. Haaland tak samo, przecież on kosztował około dwunastu milionów chyba w momencie, kiedy wyszedł. E, ta Hansen przecież tak samo, no kurde, to są karty naprawdę przepotężne i mam wrażenie, że później będzie tylko lepiej, w sensie będą tylko jeszcze lepsze karty i na karty, na tocy, ja spodziewałem się tak by the way, że to już na toty będzie paczka za milion coinsów. W tym momencie nie wiem, czy oni wypuszczą paczkę za milion, bo zostały dwa dni do końca Team of the Year. Może gdzieś tam w czwartek, może w czwartek dziewiętnasta, dwudziesta odpalą pakę za milion, bo to jest pewniak, to jest pewniak. Jestem też w szoku troszeczkę, że nie odpalili paczki z gwarantowanym toty. Z gwarantowanym totem albo chociaż z gwarantowanym N-toty, bo to by mogło bardzo mocno namieszać, jeśli chodzi o cenę. Pochwalcie się też, czy trafiliście toty Leo Messiego, bo wiadomo, co tam się podziało. Ja nie trafiłem ani na głównym koncie, gdzie tu zrobiłem tego pika, i na koncie Road to Glory, gdzie zrobiłem go jako pierwszego, bo mówię sobie, kurde, Leo Messi, toty, jakby dołączył do naszego zespołu na tym R T G, to ja cię kręcę, co by się działo. No ale niestety, Leo Messi nie chciał dołączyć do naszego klubu na Road to Glory, więc musimy się nacieszyć tym, co mamy.
Czyli jakąś tam kartą Team of the Year za dziesięć milionów. I to też nie jest TOTY Messi, od razu wam mówię. Też to nie jest TOTY Messi. Dobra, dwie ostatnie paczuszki i jedziemy z dalszą częścią odcinka, bo... No, ostatnia paczuszka, wymienna. Wymienna. W sumie trafiliśmy w tym sezonie i kartę TOTY wymienną, i ta kartę TOTY niewymienną, bo to będzie dzisiaj karta niewymienna. Więc i tak jest dobrze, i tak jest dobrze. Jedziemy dalej z odcinkiem. Dobry początek, dobry początek tego meczu to jest. Dobra, nie, chciałem wam pokazać, jak grać, ale widzę, że nie wyszło. Ale ty, kick-off za kick-offa? Nice! Dobra, szesnaście jeden. Lekcja. Long, okej, okej, okej. Jest Mbappe, jest nowy Malen. Nowy Malen jest świetny. Kur... No! O! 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 Wow! Nice. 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 Na wykroku, na wykroku złapaliśmy. Ale mnie wydupił tej. Meczu dziewiętnaście zwycięstw! Nankatsu. Dobra, już myślałem, że to jest Natsu. Byłoby, byłoby, byłoby smutno i ciężko. Let's go! Bo w pamięci jest siła zaklęta! Alexia! Tak jest! No, no! Tak jest! Tak jest! Tak jest! Zrobiliśmy to, widzowie! Zrobiliśmy to! dwadzieścia dwie paczki. A, Lisek przygotował. A, a, można, można. Rozpoczynamy. Trzy piki, trzy fatalne piki. Bo ja już to mogę powiedzieć, że to będą fatalne, jedne z najgorszych pików w historii tej gry. I już pierwszy jest fenomenalny. Fenomenalnie fatalny. Drugi fatalny. Ha, pewnie, że tak. I drugi będzie osiem, trzeci będzie osiem cztery, bo to tak idziemy w dół. osiem cztery. A, osiem sześć. A, niespodzianka. Nie no, to, to jest... Przypomniałem sobie, przypomniałem sobie, dlaczego mi motywacja do wbijania najwi-, naj, najwyższej rangi delikatnie opadła. Przypomniałem sobie.
Kto to jest? Aha, bo to jest paczka za siedem i pół tysiąca. Dobra, paczki kampanii, bo to najzabawniejsze zawsze jest. Paczki kampanii są zawsze najlepsze, najśmieszniejsze. Zawsze można się pośmiać, zawsze można uciąć komara przy nich. Pięknie, Nani, osiemdziesiąt... Ua, osiem osiem! Ua! Za najwyższą rangę osiem osiem, o kurde! Ale dało. Paczka rzadkich zawodników. Dla Koto Miller dwa jeden trzy siedem, który zostawił followka. Dupa. Francja, napastnik. P S G. <clears throat> Komornik Leśny i Antek trzy jeden cztery jeden cztery. Pozdrawiam was serdecznie. Paczuszka dla was. Kampanii. A chcecie kampanii? To macie kampanii. Let's go. Jeden wielki syf? Czy to właśnie w tym momencie? Rapsa, Raspadori. osiem cztery, osiem pięć, przepraszam. Tu nie może być osiem cztery, bo to jest osiemdziesiąt pięć plus. Przepraszam, przepraszam. Jedziemy. Hello Afryka. Etifika Clip. Ale to, ale to dało. Ultimate, ultimate. Oho, ho. O, chyba If. Ale będziemy zarobieni. Tonali? Tonali, tak? A, i jeszcze If. Gabriel, osiemdziesiąt sześć. Kolejna, kolejna, cztery iks osiem cztery plus. Nie ma nic, fatalnie. Ulo. Sing Alleluja. Świetna zabawa, naprawdę. O, dobra, osiem osiem to już... A, wymienne, nice. Wy się nie znacie. Pierw za F P ki otworzę dla was. Wy się nie znacie, wy się nie znacie. Holland! Teraz to ty! Welcome! Ja pie... Powiem tak, te nagrody to gówno. I byczki, można powiedzieć, że oficjalnie wczoraj rozpoczęliśmy promocję na program Liska minus sześćdziesiąt procent. Promocja jest ograniczona czasowo, wbijcie sobie pierwszy link w komentarzu akademia liska kropka p l, a w całym programie macie bardzo jasno, szczegółowo i prosto wyjaśniony cały proces od A do Z, w jaki sposób zacząć wygrywać w F C dwadzieścia cztery. Jeśli na przykład nie kwalifikujesz się do FUT Champions, a chciałbyś, to tak jak Szymek, możesz to właśnie zrobić z tym programem. Co tydzień odbywają się treningi zamknięte, tylko i wyłącznie dla kursantów, więc jeśli będziesz miał jakikolwiek problem, jakiekolwiek wątpliwości, to wbijasz na taki trening, zadajesz pytanie i ja ci na te pytanie odpowiadam. Są dostępne raty zero procent, są dostępne płatności Blik, Przelew, PayPal, czyli kupujesz dzisiaj, płacisz po trzydziestu dniach i najważniejsze, bo ja samemu jak kupuję jakieś kursy, programy, To samemu się zastanawiam, czy to jest warte swojej ceny, czy może nie, dlatego jest gwarancja satysfakcji. Więc jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości i do czternastu dni cokolwiek ci nie będzie pasowało, to wystarczy, że do czternastu dni napiszesz mi na mailu, na Messengerze, na Instagramie, że chcesz zwrot i po prostu zwracam ci wszystkie pieniądze, które wydałeś na ten program. Wbijaj, link pierwszy w opisie i tak by the way, jak wejdziesz sobie na stronę akademia liska kropka p l, to masz dwie pokazowe, przykładowe lekcje wyjęte prosto z kursu, żebyś zobaczył, na czym ten program polega, więc wbijaj akademia liska kropka p l, pierwszy link w opisie. Wracamy do odcinka. Dobra, mamy siedemnaście pików i tu duplikaty. O, super pik. Zaczyna się zjawiskowo. I co, to już koniec pików? Oha! Dobra, koniec pików. Ok, nieźle. Dobra, widzowie. Paczka za trzy tysiące FIFA pointsów. Paczka za sześćset tysięcy coinsów. Po prostu niech tu coś wyleci. Nie chcę dużo. pięć duplikatów, okej. Dobra, nawet spoko wysoko ocenione. Dobra, i teraz. Jedziemy. Szczęsny, pierwsza karta. Druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, o, ósma, dziewiąta. Ej, no jak nie będzie tutaj toty jest żadnego. Jest toty. Jest toty, to jest karta toty. To jest karta Team of the Year, no. Fizycznie dziewięćdziesiąt siedem. Boże kochany. Niech to nie będzie tylko Oberstdorf, proszę. Obrona pięćdziesiąt sześć. Czyli to nie będzie Van Dijk. Ale główki dziewięćdziesiąt dziewięć. Dribbling dziewięćdziesiąt jeden. Podanie osiemdziesiąt. Chłop podawać nie umie. Albo kobieta. Strzelanie dziewięćdziesiąt osiem. Błagam, niech to będzie Cristiano Ronaldo, bo to chyba może być Cristiano. Tempo dziewięćdziesiąt sześć. No nieźle. Holland! dziewięć milionów! Ja cię kręcę! Ja cię kręcę! Ola Bolga! Dobra, na wypożyczenie jeszcze mi, na, niech dadzą Nazario. O, Xavi, pięknie. Super, ale oddają, ale oddają wypożyczenia, znakomicie. Bright Ips, ale świetnie. Dajcie coś fajnego, żebym przetestował. Rodri Ellison. Hans, o! Dobra, ta Hansen z chęcią, z chęcią, z chęcią. Ja wam mogę w ogóle y, ten, y, przebrać się do doktora Albana. Patrzcie, pokażę wam. Pokażę wam.
It's my life. Oh, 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 it's my life.
To jestem ja właśnie. Doktor Alban from Israel.
Dobra, ma petardę w nodze. Ja pier... Pato, L jeden speedboost? Op. Dobra, no będzie do mocy speedboost, nie? Ogólnie. Nie wiem, czy nie mocniejszy. Pa. Pa. Ej, dobra, popierdolony jest. Najszybszy speedboost w historii gry, no. Jeszcze te, ta siła dużo daje. Pa. Nie no, no jest, jest dzikiem. Dobra, jest spoko. Wow. Ja p***ole, Kung Fu Panda! Jezu! Czy to żyrafa, czy to tygrys? Dobra, no te power shoty do j***ne są, no. Nie trafiłem z tego. Masakra!